Siema wszystkim, z tej strony Polski Pingwin, witam serdecznie całego YouTube'a polskiego. Dzisiaj mam dla was nową serię na Hack Slash Mine Mod z Minecrafta. Co tu jest, sam nie wiem do końca, lubię niespodzianki. I stworzymy teraz nowy świat i zobaczymy. Nazwiemy nowy świat, nowy świat. Niech będzie, niech będzie. Stworzymy nowy świat. Co tu będzie ciekawego? Generating level, czyli generuje nam świat. I mamy opcję, kim chcemy być. Czyli możemy być Steve'em, zwykły Steve. Steve, wiecie, zwykły, jak nie wiecie, co to Steve, to ten charakter z Minecrafta, ten zwykły, niebieska koszulka taka i spodenki te, czy tam, sam nie wiem, zapomniałem. Elf, czyli elf, dwarf, czyli taki malutki ten, malutka rasa, takie, nie wiem, gnomki, takie, nie wiem jak to. Dwarf to dwarf to jest co? Możecie napisać, zapomniałem. Halfling to jest trochę trudniej przetłumaczyć. Tak jakby mieszanka dwóch ras, ale nie wiem jakie rasy, bo nie piszę. Halfling nie piszę. Ale ja chcę być elfem i teraz możemy wybrać, czy chcemy być wojownikiem, warrior, mage, magiem, czy ranger, strzelać z łuka. Psiu. Ja chcę być warriorem. Czemu? Bo elf jest szybki i w sumie siedzi w drzewach i powinien strzelać z łuka, ale myślę, że warrior będzie lepiej, bo mogą się skończyć strzały, nie wiem. Myślę, że warrior będzie lepiej. Ogólnie chcę diaksowy miecz. Puh, puh, puh. Przepróbowałem przekryć moje ziewanie. Okej, dajemy. Wow. Oh my god, gdzie jesteśmy? <gasps> Jakiś tower śmierci. What the flip? What the float, dire chicken? O, dire chicken. Hello, dire chicken. O, atakuje mnie. Giń! Giń! Wow, dire chicken mnie zaatakował. Czyli to jest hack and slash mine mod, to ja jestem. Wow, jaki chudzielec jestem. What? <laughs> Czemu taki chudy jest mój skin? Och, bo głodny jest. Bo głodny jestem. Czyli mamy takie specjale. Czekaj. Ej. O. Czyli mamy tu specjale. Prawym przyciskiem możemy używać te specjale. To jest taki charging attack, tak jakby, że naprzód i atak, naprzód atak, naprzód atak. I będzie taki, kiedy jest naprzód atak, to jest bardzo w sumie o wiele więcej damage'u zadajemy chyba. A tu się kręci, zadaje damage do wszystkich, którzy są naokoło nas. Widzisz?
Jeżeli zadziała. I mamy tam cooldown też, tak zawsze ma się cooldown na wszystkich MMO, to jest w sumie styl MMO. Ale myślę, że poszukamy. Wow, już znaleźliśmy coś ciekawego. Wygląda jak o, Dire Chicken! Nie, oh my god, jacy silni! Myślę, że powinniśmy pozbierać jakieś itemy. A, giń! Giń! Jest, level 1. Wow, czemu ciągle level nie leveluje się w ogóle? O ja. Jestem ciekaw. <gasps> Nice, mamy tutaj. Agility currently defunct. Możemy. O, mamy, czyli tutaj mamy damage 1 do 2. Tutaj pisze nam nasze specjale. Mamy leash, czyli właśnie tutaj można przyciągnąć kogoś, na przykład baran. Przyciągam cię. <gasps> O, kill off. I łopatą też można przyciągnąć łopatą? Można. Można też zaatakować łopatą. To jest taki charge attack, czyli chyba to jest po prostu zadaje critical, nie? Krytykalny damage, jak zaatakuje. Bum. Czy bum. Ale ucieka mi. Skurwiel. Wow! Zombie! Tu zombie dostanie ładnie. O, widzisz? Dostał ładnie. Mega atak nawet pisze, ile zadajemy damage'u, kiedy zaatakujemy go. To ładnie. To ładnie. O, damage 7 do 8. Czemu? Nie mam szarego pojęcia, ale chyba się wszystko wyjaśni. Idziemy w dół? Idziemy. Oczywiście, że idzie. I... Czekaj. Co to? Ja chcę to. A, pokazuje mi, w jaki kierunek idziemy. Mamy tam mapkę. Wow, what the hell, level 5. On mnie rozwali, co nie? Ale nie dał rady jeszcze mnie trafić. O, ale jo, zobacz, jak długo go zabiję. Może jak zabijemy level 5, to dostaniemy więcej XP i dobijemy kolejny level. Zużyjemy specjalu. Wow! Silny jest dosyć. Special. Mam go. Nie! O, bronić się! Obrona działa taka specjalna. O god, wszyscy lecą na mnie. Szybko! Nie! Specjalny atak. Łach, trudno. Nie! Nie, prawie go mamy. Blackthorn to jest jakiś boss, o nie. Tak, tak jest. Ojejku. O! Uciekać. O! Run away! O! O! Nie! Uuu. Zginęliśmy. O, fajnie, że pamiętam, w którą stronę. Może pójdziemy ich tam za... O, do... O! Przypomnijcie mi, nie można tak skakać bez organizacji, bez myślenia. U, to tutaj coś jest. A można nowy sprzęt sobie przygotować. I zawsze patyki dobre, może tam będziemy enchantować. Też coś. Ja wykopię tutaj sobie dirta. I w sumie przydałoby się wykopać jakieś itemy. No, co ja robię? Daj, ulepszymy sobie trochę przynajmniej zbroję trochę. Trochę lepsze itemy zawsze będą lepsze. Nie? No nie? Okej, czyli zbieramy tutaj, mamy ten Te drewniane kawałki. Trzy właśnie zawsze wystarczy na start, znajduję. Gdzie mamy tutaj? I tworzymy parę patyków. Ups. <gasps> To jest stick. Stick. O, mamy patyki. Gdzie jest mój ekwipunek? Raz, dwa. O, to jest mój ekwipunek tu. Czyli, a, nice! Widzę, ciekawie się zapowiada. Czyli ja tutaj na przykład na drugim wsadzę moje dirty i różne tam inne seedsy i tak. Hej, ja też to chcę wziąć. Kompas tu dam na początek i tak zrobimy. A w sumie czy nam potrzebny jest kompas? A będzie, niech będzie, niech będzie. Czyli damage, dexterity. Uuu. Inteligencja, dexterity, inteligencja, mądrość i fortitude, czyli ogólna siła. Uuu, słaba. Słaba. Warrior wybrali. <gasps> O. Źle wybraliśmy. Złą mieszankę klas. Ojejku. Czekaj, można to przeciągnąć. Okej, nie, nie, uczę się, uczę się. Okej, możemy zrobić crafting table. Zrobimy crafting table. Uuu, nice. Achievement achieved. Crafting table. Czyli mamy crafting table. <gasps> Uuu, musimy... Czekaj, co to jest w ogóle? Drewno. Ugh. Ugh. Żygać mi się chce z tego drewna. Daj mi... Kurczę, drewna to się nie używa nawet. Daj. Musimy znaleźć... Wykopiemy sobie ładny... To jest kamień chyba. Trzy kawałki. Nice, nice. Ładnie wygląda cobblestone. Ciekawa tekstura. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaka tekstura, to po prostu ta tekstura przechodzi od razu z tym, to nie będę za każdym razem mówić, bo to przechodzi właśnie z tą modyfikacją. Zobaczymy, jak tam się renderuje nasz Minecraft. Nieźle, nieźle, zapowiada się dobrze. Okej, czyli rozwaliliśmy tu wszystko. Jesteśmy gotowi. Tutaj jest wszystkim ładnie. I tutaj rozwalimy tak, myślę, że wystarczy nam. U, czekaj, użyjemy nasz mega skok. Łup, nice. I zrobimy sobie itemy podstawowe. Podmienimy sobie to, bo to może tu iść. <gasps> Short sword. Jakie można inne? <gasps> Może można battle axe czy coś takiego. Czekaj, zobaczymy. O, nie. Myślałem, że można pickaxe? Axe. A w sumie można zrobić te wszystkie itemy by się przydały przecież. Tylko co muszę zrobić jest to. Zrobić więcej patyków. Teraz możemy spokojnie zrobić wszystko. Łopatę.
Kilof mamy. Siekierę. Oczywiście. I miecz. Nowy miecz. Short sword, czyli taki krótki miecz. Myślę, że będzie o wiele lepiej działał. Ej, kurczę, tutaj lepiej wygląda w ekwipunek. Ładnie, wszystko będę tak normalnie robić, stakować. Czyli weźmiemy tak jak zawsze, stakuję moje patyki tutaj. Wow! Nie! Ty konkursie! Mały. Op! O, jaki mega atak na chickena. A jak można level? O, XP widzę na dole. Czy co? A, XP dostaje się nie z XP, tak myślę, jeżeli to ma sens. XP się nie daje z XP, tylko z zabijania chyba potworów i tak dalej, jeżeli mówię dobrze. Wow, jakiś tam... <gasps> Tam jakiś ogr idzie, kurczę. Trzeba uważać. W ogóle jakieś fajne A! Dinozaury! Oh no! Oh no, dinozaury. Oh god, oh my god! A! Idą na mnie dinozaury. Specjal. Czekaj, weźmiemy sobie obronę i... Nie będzie to! Okej, jest. Gincie, gincie. A! Mam cię. O, nie mogą mnie atakować pod wodą. Nice. O, mogą w sumie troszkę. Nie wiem, ile życia oni mają, ale dosyć silni są, powiem. Ja muszę stąd uciekać trochę. Będę przygotowany teraz, kiedy przyjdą. Puls! Co chcesz ode mnie, ty? Oh no. Oh no, no, no. Okej. Giną powoli, giną. Prawie załatwiliśmy ich wszystkich. O! Jest. Ten właśnie bardzo silny jest. Męczę się troszkę, powiem szczerze, męczę się z tym shiftem, bo musisz shifta przytrzymać i prawy przycisk. Uuu, zrzucił mi jakieś itemki. Ciekawie, ciekawie, nie powiem. Okej, wyjdziemy tutaj i chyba z tego, co wygląda, zużyję taki specjal tutaj, ten właśnie. Powinienem ich załatwić już wszystkich do końca. Oh yeah. Jeszcze ten specjal. Kurczę, za długo się zmienia specjal właśnie. Szkoda, że nie ma jakiejś hotkey do tego. A może mogę ustawić. O! Jeszcze raz mnie trafi i mogę zginąć. Jest, mam cię. Uuu! Dropują itemy i dobiliśmy level. O, nice, mogę plusować to. Wow! Ile poplusowałem życia. Mega. Zajebiście mi się ta modyfikacja podoba. Hack and slash oczywiście też z Tekkita. To co zawsze. Leather tunic. <gasps> O, necklace! O, necklace. A co to jest? Club. <gasps> Różne drewniane miecze. Damage 2 do 5. O! O! Nice! Nice! Czyli, o, porządny loot się dostaje i wszystko. Wow. Damage 1 to 2. Teraz mamy damage nadal 1 do 2. 1 do 2.
Damage 1 do 2 nadal. Increases magic damage. Increases total mana. Health. Agility 0. O, strength. O, strength trzeba było podkręcić trochę. Czy ja nie wiem, bo tutaj short sword nie pisze mi w ogóle, ile damage'u zadaje, ale ten club tutaj pisze 2 do 5. Wiesz co, możemy sprawdzić na krowie tutaj, ile zadajemy damage'u. Zwykły. 7. Się ucieka, ucieka, tak average 9, 6, 7, 9, 6. Mieliśmy 7, 9, 6. Weźmiemy to teraz. 20, o, to critical. 10, 9, 10, ok. O wiele więcej z tym. Może możemy to jakoś coś skorzystać z tego jakoś. Nie wiem, w jaki sposób, ale może coś z tego można zrobić. W ogóle, o, jest mięso. O, z łuka strzela mi, nienawidzę ich. Tych, którzy strzelają z łuka. Okej, weźmiemy. Skoczymy sobie tu na górę, muszę uważać, bo dużo monsterów tutaj chodzi po nocy. O, mogę, czekaj, jak wezmę sobie sprint. <gasps> Nie ma jedzenia. Nie musisz jeść. O, nice. Uuu, tutaj jest ten. To nie wiem, czy to jest ten sam. Ale są różne te. Jakieś fortece dziwne. Podobne do Battle Towerów z Yogboxa, ale myślę, że w sumie kompletnie inne, jeżeli jak już tam dojdziemy, to że będą kompletnie inne. Okej. Czemu nie mogę tego zużyć? Hej. Nie mam many, czy co? O, zombiak level 4, to będzie prosta sprawa. Weźmiemy ich normalnie. Może odkryjemy jakieś nowe specjale później. Lubię, automatycznie mi zmienia minimapę, gdzie jestem. Na przykład jestem teraz pod ziemią, to automatycznie mi zmieniło. Opa! I to będzie na wszelki wypadek, bo ma trochę knockbacku. Wow, King Slime! What the Widzicie to? Co to ma być? Mega slime, kurde. To jest jakiś epic King Slime? O, to jest boss chyba. <gasps> Jest, mamy tutaj jakieś itemy. Nice, ale nie może do nas dobić. Nice, to też dobrze. Rozwalimy ten spawner. Nie możemy. Okej. Weźmiemy tego slime'a. Jakieś nubowate slimy. Uuu, i mega slime. Mega King Slime to będzie. Mega King Slime. Mega Król Slime. Ale jakoś nie może się ruszać, bo głupi wybrał sobie dom, który jest o wiele za mały dla niego. Wow, ale te slimy się spawnują jak szok. Slime spawner przypadkiem?
O, może ten generuje te wszystkie slimy. Jest, mam cię! Wow! Ale slime'ów szok! Oh god, myślałem, że nie będzie aż tak źle, ale teraz ich się spawnuje wiele! Up! Mam pomysł. Skoro ich jest tyle, mogę zadawać im taki critical. Oh! Critical, mam cię. O, spider jeszcze jest. Nie, niedobrze, musimy uciekać. Bum. O, myślałem, że critical będzie. Czekaj, weźmiemy to na wszelki wypadek, że będzie ich dużo. I właśnie jest, możemy to zużyć. Nic nie dało. Muszą być chyba bliżej. Okay. Wow, slimy, nadal slimy wszędzie atakują. I w sumie mamy i tak dużo życia. Prawie mamy trzeci level. O, dinozaury tutaj jeszcze, czego tu nie było, kurde. To jest jakiś mega trudne. O, lubię właśnie takie, ale właśnie to jest taki dungeon. To jest może instance. Może to jest instance taki, tak jak w MMO. Uuu, nice. Ubierzemy to z przyjemną. <gasps> O, mieliśmy wooden sword, to jest do dupy. Wooden shovels, wooden pickaxe. O, wow! Plus 2 to maximum. Oh yeah, nice! O, walić to, bierzemy to. Crazy Mace. Crazy Mace bierzemy. 80, 80. O, zajebista modyfikacja. King! Nice, teraz będziemy zadawać mega atak. Czekaj, wezmę sobie to. Bus. O, mamy level 3, czyli szybko dodam trochę, tutaj wejdę do inventory. Hej, nie mogę, o, mogę dodać, już mogę. Dam do strength, ponieważ jesteśmy warrior i powinniśmy zadawać o wiele więcej obrażeń. Teraz już chyba zadajemy o wiele więcej obrażeń, zobaczymy. Uuu, jest. O wiele więcej obrażeń. Już prawie giną na hicie jednym, ale nie zapomnijmy, to jest bardzo fajny miecz, który plus 2 do maximum damage. Nice, ale zajebista. Nie spodziewałem się, myślałem, że to będzie jakiś nudny, jakiś, nie że nudny, bo bym nie grał coś, co mi się nie podoba, ale myślałem, nie spodziewałem, że się tyle ukrytych ciekawostek będzie. Ale nie możemy rozwalić, o, możemy rozwalić, jest! I załatwimy tych resztę teraz. Haha, gincie! Nie będziesz żyć w moim świecie. To slime ball. Slime ball! Slimy, slimy. Get out of my face. You dirty slime. Nobody likes you. Gin. Okej. <gasps> Tutaj mamy jakiś. O, to jest łopata chyba. No faktycznie. Damage. Czekaj, chciałbym to wrzucić. Oh my god, jaki slime atakuje mnie. Hej, nie mogę go za... Oj! O, nie mogę mu zadać A, bo atakowałem go jakimś głupim item. <gasps> Wow! Buty! Oh, nice! Defense 1. Plus 15% durability. A tu mamy plus 2 do wisdom. A wisdom daje nam co? Manę. Ale fire resist też ma. To może być przydatne. Ubierzemy je. Short sword.
Zajebiste, polecam. Od razu polecam wam wszystkim. I jak macie... O, będziemy mieć tyle. Tam jest kolejny jakiś ten. Zbieram go. Jak będziecie mieć jakieś porady do tego, co do hack and slash serii, to piszcie, piszcie serdecznie. Czekam na was, nie wiem, czy to nawet ma sens. Wow, giant rat! O, kolejny pokój. Nawet nie przeszliśmy pierwszego pokoju. Będzie mega. Musimy zaraz skończyć, bo już dosyć długo nagrywamy ten pierwszy odcinek, powiem szczerze. I nie chcę pokazać za dużo w jednym odcinku. Czyli czekaj, zobaczymy, ile lecimy. Lecimy już. Myślę, że możemy jeszcze 2 minutki. Zaatakować tutaj, spróbować przejść. Właśnie slime spawner, wiedziałem. Kurczę. Mamy tylko jedną opcję. Wbić gdzieś i spróbować. Oh my god, to będzie epic, mega trudne. O, zobacz, spawnują się te wszystkie slimy ciągle i my... Czekaj, mam pomysł. O, nie działało! Nie działało! Up, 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 up. Musi jest cooldown oczywiście. O, fajnie, można to. Raz. O, tak wbić na chatę, tak. Czekaj. Czekaj, czemu nie daję? O, wbić na chatę i atak. Bić na chatę, atak. Bić na chatę, atak. Like a boss. No i nieźle działa, ale powiem jeszcze, że bym sobie obrał czapeczkę. <gasps> Wow! O, nie, czekaj, czekaj, muszę się schować, bo tutaj jakiś nowy ten mam. I nie wiem, czy w ogóle jest dobry. Add 3 to 5 nature damage over 6 seconds plus 1 to maximum damage. Szkoda, że nie... Damage 1 do 2. Nie rozumiem. <gasps> Uuu, Mace of Learning? Crazy Mace. 2 do max damage. 3 do 10, 3 do 10. Chyba to będzie lepsze. To jest plus 2, a to jest plus 25%. Nie wiem. Chyba plus 2 jest w sumie lepsze w tej chwili. Wrzucimy tutaj resztę, której nie używamy. Tutaj. I co tu ma? Purple Dungeon. O, czyli jesteśmy w dungeon. Coś tu jeszcze miałem, mi się wydawało. To właśnie. 1 do 7. O, to zadaje extra damage, ale nie wiem, czy będzie lepsze niż to, co mamy w tej chwili. Nie sądzę. Jakoś nie sądzę. To, co mamy teraz, jest najlepsze chyba, ale pff, ile tego lootu mamy od razu w jednym tym. Oh my god. Żebyśmy nie zginęli przypadkiem. O, musimy zrobić jakąś bazę sobie i się przespać gdzieś. Kurczę, mam tu mały problem taki, że nie mogę nawet się ruszać. Mam pomysł. Aha! Oh yeah.
Tutaj właśnie się przydaje nasze mądre myślenie. Ale tutaj jakiś... Czekaj. O, fuck! Może i nie. Skok fialki na górę. Jest. Okej, zobaczymy. Potrzebuję kilofem. Kurczę, nie można shifta tutaj. A tak, bo shift zadaje... Tak, faktycznie. Czekaj. Uuu, widzę, co oni tutaj zrobili. Mądrze. Czyli... Debil. Czy jak ja położę pochodnie, to będzie ok? Czy ja nie myślę? O rany, nie mów, że jak położę pochodnie, to po prostu muszę położyć pochodnie tutaj i będzie ok. Zapomniałem podstawowe te Minecrafta w ogóle, masakra. Oh god, no! Ale mogę użyć to jako szybki escape, nie? Jak będę już ginął trochę. Poczekaj, skoczę tu i sprawdzę. Defense 1 plus 15% do defensu. Damage 9 do 16. Damage 10 do 18. 9 do 16. O, 10 do 18 z plusem. Czyli 9, 16. To masz tak. Czyli to jest chyba lepsze. I buty mamy defense 17. I nie pokazuje nam różnicy. O, 16, teraz 17. Czyli te są chyba lepsze. 2 do Wisdom i Wisdom co daje? Manę. Dziwię się, że ten Fire Resist może... Nie, nie chcę nic wyrzucać. Kurczę, daj mi to. Kurczaczku mały. Okej. Czyli dałem pochodnie. Nie powinny się już spawnować slime, ale nie mam pojęcia, skąd resztę tych monsterów się... Skąd oni przychodzą. O, dibs, zrobiłem głupi błąd. Okej, muszę ich teraz ściągnąć specjalami. A! A tak! Wow! Będzie? Jestem! Kurczę, w sumie muszę specjale używać często. Mam nadzieję, że w końcu dam radę ich wszystkich zgarnąć, zanim oni mnie zabiją. Nie daję rady! Nie daję rady! Uciekamy. Uciekamy. Nie jestem wystarczająco pro w tej chwili, żeby wbijać na dungeon. O, czekaj, mam pomysł. Dodajemy trochę życia i dodamy też strength. I myślę, że na tym na dziś zakończymy. Wyjdziemy na piękne słońce. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I oczywiście możecie zostawić... Och, nie mogę się przyzwyczaić do takiego chudego pingwina. U, nice, wyglądam sexy. Możecie... Nie tutaj, tylko w Minecrafcie oczywiście. <laughs> Okej, możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się spodobało. Czemu? Ponieważ super jest i fajnie i lubię widzieć tam łapki w górę. Bardzo fajnie, przyjemność dla mnie. Oczywiście możecie też subskrybować, jeżeli chcecie być poinformowani o tej serii lub innych seriach, lub o innych seriach, które robię. Dzięki za oglądanie, naprawdę. Dziękuję za wszystkie rady, komentarze. Do zobaczenia w kolejnym Hack Slash Mine Mod odcinku. Na razie, cześć.